Bar- Barbarzyńcy w ogrodach krwi zastygłej czują się niczym w okopach na czarno. Barbarzyńcy prześladują świat, sięgają nawet poza światy. Barbarzyńcy, barbarzyńcy, przez Barabaszów, Stalina obrzydliwców, Hitlerownią za pan brat. Przewrotną historią nie strasz dzieci po nocach. Otwierasz internet, a tu barbarzyńcy z pierwszego szeregu. Zaglądasz do lodówki, potwory dobrze zakonserwowane barbarią. Panie Jezu, co zrobić z barbarzyństwem pchającym się drzwiami i oknami? Drzwi zamknąć kluczami anielskimi, okna zasłonić winoroślami z pobożej winnicy.